Trwa wojna pieszych z rowerzystami. I jedni, i drudzy często nie przestrzegają przepisów ruchu drogowego. Przechodnie nierzadko wchodzą pod koła nadjeżdżających rowerów.
Dzwonek mam i trąbię.
Zwalniam, nieraz wstaję z roweru, nie, bo wiadomo, nie chcę tam dzwonić dzwonkiem, żeby się usunęli.
Także cykliści mają swoje grzechy na sumieniu.
Byłoby bezpieczniej, gdyby ci rowerzyści troszeczkę wolniej jeździli na tych rowerach.
Są ludzie i ludziska, nie? Zależy, jak są niewychowani, to wiadomo, że tam brawurowo jeżdżą.
Piesi i rowerzyści spierają się o to, kto jest ważniejszy na takiej drodze. Przepisy są w tej kwestii jasne. Na ścieżce pieszo-rowerowej większe prawa ma pieszy, ale...
To nie jest tak, że można wchodzić pod jadący rower, bo ja mam pierwszeństwo. To jest tak, że po prostu w momencie, kiedy idzie pierwszy, ten rowerzysta jakby powinien mu ustąpić w takich miejscach strategicznych.
Znajomość przepisów, a właściwie jej brak, powoduje, że konflikt na linii rowerzyści i piesi narasta. Zarówno dwukołowi, jak i piesi użytkownicy ścieżek niestety często nie znają znaków.
Jeżeli mamy brać pod uwagę pieszych i rowerzystów, to zdecydowana większość wykroczeń jest popełnianych przez tych właśnie rowerzystów, ponieważ poruszają się oni po tych drogach, po których nie powinni się poruszać. Mam na myśli tutaj chodniki i drogi dla pieszych.
Cykliści powinni korzystać z dróg dla rowerów bądź z wyznaczonego specjalnie dla nich pasa.
Nie wszędzie jeszcze przecież mamy ścieżki rowerowe, natomiast no, powolutku się uczymy kultury.
Bo od tej kultury zależy bezpieczeństwo i cyklistów, i pieszych. Być może dobrym rozwiązaniem byłoby też to, aby dzieci już w podstawówkach poznawały elementarne przepisy ruchu drogowego.